Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowe do ciasta Etna. Potrzebować będziemy 3 jajka, szczyptę soli, 3/4 szklanki cukru, 2 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki kakao, pół szklanki mleka, pół szklanki oleju, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Szklanka o pojemności 250. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam mleko, olej, dodaję kakao, proszek do pieczenia i będziemy dosypywać partiami mąki. Dokładnie ciasto łączymy. Ciasto przełożymy do formy 22 cm. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia i będziemy piekli około 40 minut. Do suchego patyczka. Jeżeli ciasto ma jednolitą konsystencję, świadczy o tym, że już jest idealnie połączone. Ja sobie jeszcze tutaj zbiorę brzegi. Tak, i już mam. Taka jest konsystencja ciasta i przekładamy ciasto do formy. Wyrównujemy i ciasto wędruje do piekarnika na 35 minut w 170 stopniach. To też zależy, jaki mamy piecyk. Jeżeli, <clears throat> przepraszam, piecyk mamy z termoobiegiem, ten proces pieczenia się skraca. Tak. I tak przygotowane ciasto czekoladowe wędruje do piekarnika.
Ciasto czekoladowe mamy upieczone i teraz zrobimy w cieście otwory. Ja mam taki gadżet do wydrążania jabłek i będziemy robić otwory i zrobimy w całym cieście i ugotujemy budyń. Budyń będziemy gotować tak nietypowo na soku. Ulubiony sok wiśniowy, jaki w domu lubimy, truskawkowy, ulubiony sok. I 3 budynie rozprowadzę w litrze soku i ugotuję budyń. A tak należy całe ciasto nadziurkować i później wlejemy gorący budyń na przygotowane ciasto. Ciasto już mam przygotowane, a to pokruszymy i posypiemy wierzch ciasta. A tutaj mam litr soku. Część gotuję, a w części rozprowadzam budynie. Należy rozmieszać. Jeżeli lubimy bardzo słodkie ciasto, dodajemy cukier. Jeżeli nie, cukru nie dodajemy. I rozmieszane budynie wlewamy na sok. I gotujemy. Mieszamy i gotujemy 3 minuty. I później budyń wyłożymy na przygotowane ciasto. Musimy mieszać i gotujemy 3 minuty. Budyń już mamy ugotowany i wykładamy na ciasto. Studzimy, a później ubijemy śmietanę z galaretką. I będzie ciasto Etna. Tak. I ciasto pozostawiamy do ostudzenia. Budyń już mamy ostudzony, a teraz zrobimy bitą śmietanę. <clears throat> Przepraszam. 400 ml mam tutaj śmietany 30%, 3 łyżki cukru pudru i jedną galaretkę. Galaretkę rozpuściłam w pół szklance wrzącej wody, mieszałam do całkowitego rozpuszczenia. Ona już jest Taka tężejąca i tężejącą galaretkę wleję do śmietany. Śmietanę z cukrem ubiję na sztywno. Śmietanę już mam ubitą, dolewam tężejącą galaretkę. Cały czas mieszam. I teraz masę wyłożymy na ciasto. Jeszcze sobie przemieszam, aby mieć pewność, że składniki są idealnie połączone. I wykładamy łyżką na ciasto. A wierzch posypiemy okruchami, które nam zostały z ciasta. To ma być takie nierównomierne, ponieważ to jest ciasto Etna. I tak przygotowane ciasto posypujemy okruchami. I ciasto damy do lodówki na 2 godziny, a najlepiej na całą noc. I tak przygotowane ciasto Etna wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto Etna. Ukroimy kawałeczek. I zobaczymy, jak wygląda w przekroju. O. Tak wygląda ciasto Etna w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto Etna.